W Europie. <laughs> Żartuję.
Zaraz będzie mandat za to kurde nagrywanie.
60.
Masz zepsute ten mikrofon.
Kurde, Agnieszka, co mnie to teraz obchodzi? O pierdołach później gadamy.
To jest ten, co ty kurde go zmoczyłeś, on się cały czas na czarno
Cicho. Jo. Przykryć ją czymś.
świeci. Ważne, że cię To jest moje ciacho.
Dobra. Mhm.
Burrito z ryżem.
I z kurą.
Z czym?
Kurczakiem. Jemy. Dobra, masz mapę stworzoną?
Mam.
No to leć.
Miałam wrażenie, że znowu coś za nami jedzie. Zatrzymamy się?
Kurde, ja muszę patrzeć na drogę, bo ja tu wpadnę.
Prosto?
Prosto, prosto. Te drzewa mi trochę przeszkadzają.
Mogłem piłę zabrać ze sobą.
No. No mogłeś, bo teraz tam są łabędzie, ja ich nie widzę. Jezu, tam jakieś odpoczywają na drodze.
Wiem. Chodź bliżej mnie. My tylko przejedziemy.
Myślisz? No ja nie wiem. O masakra.
Chodź, chodź. Szybciej, szybciej.
O masakra. O, Jezu. Zatrzymamy się na chwilkę.
No.
A zobacz, zero ludzi. No. Tylko przyroda.
Się bałaś tego łabędzia, co?
Jezu, on już na mnie, kurde.
Dlatego mówiłem, trzymaj się blisko mnie.
Ja się... Aha.
Że jak on zasadzi, to na nas dwoje i my uciekniemy. A jak on by na mnie zasadził, to on by na ciebie już czekał na środku drogi.
No bo on już, wiesz co, on już był zły, jak ty jechałeś, nie? A już u mnie się cierpliwość skończyła.
Country lanes and coastal plains, endless views that we're passing through, making our way to a distant place, just us two, somewhere new. We watch the sky fade into the night. With you in my arms, nothing can go wrong. We'll fall asleep on a starlit beach, just us two, somewhere new, somewhere new.
Just us two.